Poznaj Baby Got Bounce, intensywną kurację, która nawilża i naprawia, aby poprawić podatność na układanie, wspierać wzór loków i przygotować je do łatwego stylizowania. Każdy rodzaj loków skorzysta z tego zabiegu po głębokim oczyszczaniu lub gdy potrzebne jest dodatkowe nawilżenie. Użyliśmy oleju arganowego i masła shea, aby głęboko nawilżyć i zmiękczyć loki, a najlepsze jest to, że robi to bez ich obciążania. Hydrolizowana komosa ryżowa pielęgnuje i wzmacnia zniszczone oraz farbowane loki. Baby Got Bounce odżywia i wspiera naturalny skręt, aby przygotować loki do łatwiejszego stylizowania, pomaga redukować puszenie, rozplątuje i poprawia rozczesywanie. Umieściliśmy ten spłukiwany zabieg w poręcznej butelce z rozpylaczem, aby aplikacja była bardzo łatwa. Przed użyciem wyciśnij nadmiar wody, nie wzburzając loków. Nałóż równomiernie od nasady po końce i użyj palców lub grzebienia z szerokimi zębami, aby równomiernie rozprowadzić.
Pozostaw na trzy do pięciu minut, a następnie spłucz.